Cześć, słuchacie 85. odcinka podcastu AI po godzinach. Ja nazywam się Wojtek Oronowicz-Jaśkowiak, zaś AI po godzinach jest podcastem o zastosowaniu technologii informacyjnych w naukach medycznych oraz w naukach społecznych. W dzisiejszym odcinku chciałbym się z Wami podzielić moimi ostatnimi doświadczeniami z nową konsolą do gier, czyli z PlayStation 5. Na swoją konsolę czekałem dosyć dużo czasu. Myślałem, że uda mi się ją zakupić w dniu premiery. Tak się już odgrażałem od pewnego czasu, że PlayStation 5 to będzie pierwsza konsola, którą mam, począwszy od jedynki, trójki, czwórki, aż w końcu PlayStation 5, którą uda mi się kupić w dniu premiery. Natomiast tak się złożyło, że przez sytuację, która oczywiście się wiązała z koronawirusem, a więc wstrzymaniem sporej części łańcuchów dostaw, ta cała produkcja PlayStation 5 się znacząco opóźniła. W związku z tym bardzo trudno było dostać swój egzemplarz konsoli. Mi się to udało ostatecznie zrobić w kwietniu, a więc już blisko 3 czy 4 miesiące po premierze samej konsoli. I też tak z chwilą nagrywania tego odcinka to nie jest tak, że możemy się udać do pierwszego lepszego sklepu z elektroniką i tam będą konsole PlayStation 5. Tutaj sprawa jest w dalszym ciągu utrudniona. Mi się akurat udało uzyskać tajną <laughs> informację o tym, że w jednej z sieci z elektroniką mają niejako rzucić nowe wersje konsol, więc skorzystałem z takiej okazji i udało mi się złożyć moje zamówienie przez internet. A więc od kilku dni jestem już niejako dumnym posiadaczem PlayStation 5. Zakupiłem również do tej konsoli dwie gry, pakiet akcesoriów, o których Wam zaraz wszystko opowiem. Natomiast zanim do tego przejdziemy, to jeszcze może troszkę o samej konsoli. PlayStation 5 to oczywiście postęp technologiczny w porównaniu do PlayStation 4, czyli do tej starszej edycji konsoli PlayStation. Mamy tutaj ośmiordzeniowy procesor 3,5 GHz. Jest to zmodyfikowana architektura Zen 2. Mamy również oczywiście nową kartę graficzną. Tutaj przede wszystkim postęp z wydajnością. No to teraz już tak dla pewnego porównania, kiedy mieliśmy PlayStation 4, ona miała wydajność obliczeniową na poziomie 1,84 teraflopa. Flop to jest taka jednostka, która wyznacza liczbę operacji zmiennoprzecinkowych na sekundę. Natomiast tera, bo to jest teraflop, Oto to jest przedrostek, który mówi, że to jest liczba 10 do potęgi 12. A więc w przypadku PlayStation 4 1,84, natomiast PlayStation 5, uwaga, 10,28. Mamy również większą ilość pamięci operacyjnej, 16 GB. Jest to już pamięć operacyjna w technologii GDDR6. Mamy również dosyć dużą zmianę w dysku twardym. Jeżeli chodzi o PlayStation 4, tam w środku mieliśmy tradycyjny dysk HDD, dysk talerzowy, który znacząco wpływał chociażby na szybkość wczytywania się poszczególnych gier, czy też szybkość uruchamiania się samej konsoli. W PlayStation 5 mamy w końcu dysk SSD, który powoduje przede wszystkim to, że konsola się uruchamia szybciej, że na uruchomienie jakiejś gry nie musimy czekać kilku minut jeszcze na załadowanie konkretnego save'a, to się wszystko robi znacznie, znacznie szybciej. I ten dysk SSD, muszę Wam powiedzieć, chyba jest takim dla mnie największym killing featurem tej konsoli, chociażby z tego względu, że bardzo często miałem takie poczucie, że pograłbym w jakąś grę, jakąś lepszą, ale nie chciało mi się czekać na to, aż PlayStation 4 się uruchomi, potem uruchomi się gra, następnie się wczyta i tak dalej. Wtedy znacząco częściej sięgałem po Nintendo Switch, które pozwala właściwie na uruchomienie większości gier w czasie mniejszym niż minuta, więc znacznie, znacznie szybciej, szczególnie jeżeli na przykład na grę przeznaczamy sobie tylko kilkanaście minut, nie mamy tego czasu dużo, no to nie chcielibyśmy, żeby 1/3 tego czasu zajął czas, który jest przeznaczony na ładowanie. Jeżeli chodzi o design, no design jest niesamowity. Ta konsola wygląda po prostu ślicznie. Trudno mi jest opisać jej kształt z perspektywy podcastu, bo to jednak jest coś, co trzeba po prostu zobaczyć, ale w porównaniu do wszystkich konsol, które wyszły wcześniej, do wszystkich PlayStation, które już mieliśmy, ono właściwie chyba najbardziej przypomina PlayStation 3, przynajmniej tę wersję FAT, która wyszła na samym początku, ale jest po prostu śliczna. I to, co jest jeszcze ważne, to to, że te wszystkie akcesoria, które są wydawane do PlayStation 5, czyli pilot, słuchawki bezprzewodowe, kontrolery, kamera, wszystko jest złożone z koloru białego, z koloru czarnego, z takimi charakterystycznymi, ostrymi rysami, kształtami. Całość wygląda nowocześnie, schludnie i naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Konsola chodzi bardzo cicho, tu byłem naprawdę zaskoczony w porównaniu do poprzednich PlayStation, jak w końcu jest cicho i z jakim komfortem można już pograć w bardziej wymagające tytuły. No właśnie, no i skoro jesteśmy przy grach, do samej konsoli mam w tym momencie dwie gry. Pierwsza to jest Cyberpunk 2077, czy też jak niektórzy wolą Cyberpunk. Druga to jest Assassin's Creed Valhalla i na samym początku miałem Cyberpunka. Tutaj może pewna dygresja, ale z Cyberpunkiem, znaczy osoby, które się interesują grami komputerowymi, to Nie będzie to jakiś duży news, dlatego że to jest taka rzecz powszechnie znana w branży. Cyberpunk okazał się sporym niewypałem. Tutaj problemów było tak naprawdę kilka. Znaczy, pierwszy z nich dotyczył tego, że bardzo dużo obiecano. Na renderach to wyglądało świetnie. Obiecywano graczom świetny system walki, prowadzenia pojazdów, fabułę, która potrafi wciągnąć na długie godziny, bardzo duży świat gry i tak dalej. Natomiast to, z czym się gracze spotkali, przede wszystkim spotkali się z dużą ilością bugów, spotkali się ze znikającymi przedmiotami, z przeciwnikami, którzy latają bez sensu. YouTube jest pełen filmów, w których gracze prześcigają się w pokazywaniu co to zabawniejszych screenów z Cyberpunka. I tutaj chyba już się więcej nad tą grą pod tym względem technicznym już się nie będę znęcać, dlatego że jeżeli chcielibyście o tym posłuchać, to odcinków podcastu, w których różni gracze zrobią to w lepszy sposób, po prostu jest już dużo, więc zachęcam i odsyłam do odsłuchania. Natomiast ja bym jeszcze powiedział o jednej rzeczy, jeżeli chodzi o Cyberpunk, a właściwie odnośnie tego, że ja w tą grę grałem na PlayStation 5, czyli w tej lepszej wersji, nie na PlayStation 4. Kolejna rzecz, grałem już z szeregiem aktualizacji, bo to jednak jest gra, która w momencie, teraz już w kwietniu, ma kilka miesięcy za sobą obecności na rynku. Byłem również po tym większym patchu, który dostosowywał grę pod PlayStation 5. Natomiast muszę się wam przyznać, że grę odłożyłem na półkę po 2 godzinach grania i nie zamierzam do niej wrócić, przynajmniej na razie. Dlaczego? Bo znowu tak, jest kilka rzeczy. Pierwsza jest taka, że bugi co prawda zostały załatane, takich ekscesów, które można zauważyć na YouTubie, już w mojej wersji gry nie było, ale ta gra jest po prostu nudna, tam się mało co dzieje, tam trudno jest się zidentyfikować z głównym bohaterem, bohaterką, postacie są wykonane z kartonu i to wszystko sprawia, że trudno jest tej grze poświęcić jakąś dłuższą chwilę. Zresztą widziałem ostatnio statystyki, że już w obecnej chwili, tak patrząc na liczbę aktywnych graczy w przeciągu 3 ostatnich tygodni, którzy zakupili Cyberpunka i którzy chociaż raz w tą grę pograli przez ostatni miesiąc czasu, to się nagle okazało, że 98% z tych graczy już w tą grę nie gra. A Wiedźmin Trójka Dziki Gon, który miał swoją premierę 6 czy 7 lat temu, w chwili obecnej ma prawie 2 razy więcej aktywnych graczy niż Cyberpunk, więc to dosyć dużo mówi o samej grze. Bardzo szkoda, dlatego że kibicuję CD Projekt Red, trzymam za nich kciuki, Uważam, że to jest jedna z większych nadziei, jeżeli chodzi o polską branżę gier wideo. Natomiast rzeczywistość jest taka, a nie inna. Bardzo szybko odzyskałem zaufanie do samej konsoli, po tym niewypale, jakim się okazał Cyberpunk, po Assassin's Creed Valhalla. Po grze, która wyszła zarówno na PlayStation 4, jak i w tej wersji lepszej na PlayStation 5 z znacząco większymi możliwościami, szczególnie pod względem graficznym, no to tutaj jestem naprawdę zachwycony. Czy historia jest świetna. Jest to gra, która nie przypomina właściwie żadnej innej z serii Assassin's Creed, no może trochę bardziej już pod poprzednią edycję Assassin's Creed. Generalnie ta seria ma coraz mniej elementów skradankowych, jednak wraz z każdą kolejną grą mam takie wrażenie, że mniej jest tego asasyna, bardziej jest większa rola historii, którą chce się opowiedzieć. A więc zwrócenie uwagi na kontekst fabularny i na oddanie tych światów, które możemy w grach eksplorować. Niesamowity również system animacji postaci, tak? Znaczy wspinanie się w grze nigdy nie było tak bardzo atrakcyjne. Ostatni raz widziałem coś takiego w Uncharted Kres Złodzieja. To była też świetna gra pod tym względem, jak również możliwości graficzne tej gry. Swoją drogą z niecierpliwością czekam na kolejny Uncharted, tym razem na konsolę PlayStation 5. Już sobie wyobrażam, co z tej gry uda się wycisnąć na tej konsoli. A jeżeli chodzi o Assassin's Creed Valhalla, to jest właśnie taka gra, która na pewno zostanie przy mnie przez jeszcze dłuższą chwilę. Na zakończenie jeszcze kilka słów na temat akcesoriów, bo wraz z PlayStation 5 nabyłem jeszcze kamerę, pilot, dodatkowy kontroler, taką jeszcze stację do ładowania oraz słuchawki bezprzewodowe. Tak może nie ma co o każdej z tych rzeczy mówić z osobna. Zwróciłbym tylko uwagę na takie dwie rzeczy, które mnie pozytywnie zaskoczyły. Otóż teraz kamera może służyć do transmisji rozgrywki w danej grze. Jeżeli bym chciał zrobić pokaz na żywo, jak przechodzę jakąś grę, oto mógłbym równocześnie pokazać się moim odbiorcom, jak siedzę i gram, przechodząc wybrany tytuł. No, ciekawa rzecz. Mam również taką nadzieję, że kamera do PlayStation 5 będzie szybko wykorzystana jako część PlayStation VR 2, jeżeli w ogóle jeszcze kamera będzie do tego potrzebna, albo do jakiegoś systemu, który będzie następcą PlayStation Move, bo to jest też taki typ rozgrywki, który mnie szczególnie jakoś bawi i interesuje. Jeżeli chodzi o same słuchawki, to też cieszę się z tego względu, że nareszcie mam wygodne słuchawki, które są bezprzewodowe, do których już nie muszę podpinać żadnego przewodu do mojego kontrolera, tylko po prostu wyciągam je z szuflady, zakładam na głowę i słucham tego, co się dzieje w grze. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, to mówiąc szczerze, mogłoby być lepiej. Same słuchawki są też reklamowane jako takie możliwie oddające lokalizację dźwięków, które do nas docierają, co ma kluczowe znaczenie w grach wideo. Ja mówiąc szczerze, jakoś tak z Z przełomowości tego systemu raczej tego nie czuję zbyt dobrze, ale tak czy tak cieszę się z tego, że ten komfort gry, szczególnie w nocy, no już teraz jest znacząco wyższy od tego, co miało miejsce jeszcze za czasów PlayStation 4. PlayStation 4 zostaje u mnie na tej samej półce, gdzie jest PlayStation 5, głównie z tego względu, że mamy system PlayStation VR, który do swojego działania wymaga PlayStation 4, a z PlayStation VR nie chcę się rozstawać. Uważam, że to jest świetny sposób na spędzanie tego wirtualnego czasu w jakimś interesującym tytule. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać też, czy sami grać na jakichś konsolach, jeżeli tak, jakie są Wasze ulubione. Na wszystkie wiadomości, też na wszystkie możliwe interakcje czekam na Facebooku, na Instagramie oraz na Twitterze. A tymczasem się z Wami żegnam i do usłyszenia już w kolejny poniedziałek. Cześć!